Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Barana w czytaniu na sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty, a dokładniej od dziesiątego do trzydziestego pierwszego sierpnia. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie rozpoczniemy od kart wyroczni, zaczniemy od takiego rozkładu bardziej ogólnego. Później przejdziemy do rozkładu z kart Tarota i tam poruszymy tematy miłości dla singli, później miłości dla osób w związkach, następnie praca, kariera i finanse, a na samym końcu duch i emocje. E, moi drodzy, pamiętajcie też o tym, że czytania, które są dodawane czy to na tę, czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne i nie zawsze będą z Wami rezonowały, nie zawsze będą odpowiadały Waszej sytuacji. Także warto zerknąć róż-, również na inne umiejscowienia w Waszym kosmogramie, tak żeby mieć po prostu szerszy obraz tej sytuacji, więc sprawdzamy swój ascendent, znak księżycowy, Wenus. Nie polegamy tylko i wyłącznie na znaku słonecznym. To jest bardzo ważne. Szukajcie swojego przesłania, a je znajdziecie. A teraz, nie przedłużając, tak jak mówiłam, zaczniemy od kart wyroczni. I zobaczymy, cóż ciekawego mamy dla Was właśnie, jeżeli chodzi o taki rozkład ogólny. Zobaczmy, cóż ciekawego dla osób spod znaku Barana na sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Sprawdźmy, moi drodzy, co mamy tutaj dla Was. I pojawia nam się dom. Mamy Hestię. E, mamy dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden może być to numer Waszego domu. E, dwa i jeden daje nam trójkę. Może urodziliście się trzeciego, dwudziestego pierwszego, może jesteście numerologiczną trójką. Ja tutaj widzę właśnie takie mm, poczucie właśnie komfortu, no bo dom się nam z tym kojarzy. Też spędzanie czasu z rodziną. Poświęćcie chociaż odrobinę czasu, żeby faktycznie pobyć z, ze swoimi bliskimi. I to nie muszą być bliscy typu rodzice, czy, czy dziadkowie, czy, czy ktoś taki. Oczywiście mogą być, ale to też mogą być właśnie wasi znajomi, którzy są już przez Was traktowani jako właśnie rodzina, jako właśnie te bliskie, bliskie osoby. I to jest bardzo ważne, żeby stworzyć taką rodzinną atmosferę, stworzyć właśnie to poczucie jedności, takie ogromne wsparcie sobie dawać. Myślę też, że dom mi też się kojarzy właśnie z przeprowadzką, więc może część z Was gdzieś zmienia miejsce zamieszkania, może szukacie nowego mieszkania, nowego domu właśnie. Szukacie po prostu nowego miejsca dla siebie. Więc to wygląda bardzo ciekawie, jeżeli chodzi właśnie o, o tą Hestię, takie ognisko domowe. Zobaczymy, co nam powiedzą jeszcze karty Tarota. Natomiast ja też tutaj właśnie pomyślałam o, o tym szukaniu miejsca dla siebie. Albo, nie wiem, przemeblowaniach, urządzaniu y, domu, mieszkania, jakimś odświeżeniu typu odmalowaniu, zmiany, zmianie podłogi, zmianie wystroju, zmianie mebli. Jeżeli coś takiego się dzieje, no to też e, to może właśnie ta karta oznaczać. E, Teraz zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o tarota i rozkład dla singli. Sprawdźmy, co u moich singli w miłości, co u osób spod znaku barana.
U singli spod znaku barana. Sprawdźmy, jakie mamy karty. Oczywiście baran, słońce, księżyc, ascendent i Wenus. Zobaczmy, jakie mamy przesłania dla Was, moi drodzy. Pojawia nam się paź różdżek, nie różdżek, przepraszam, tylko mieczy. Mm. Pojawia nam się siła. Mhm. Tutaj lwia energia. I na samym końcu królowa kielichów. Okej. Ja na Waszym miejscu bym się zaczęła rozglądać, bo ja widzę, że tutaj Wy jesteście przy paziu mieczy, macie inne rzeczy na głowie niż właśnie szukanie miłości, niż właśnie, nie wiem, scrollowanie czy tam przeglądanie jakiegoś Tindera i gdzieś tam spotkania z ludźmi, interakcje i nawiązywanie znajomości. Wy jesteście na innej planecie, jesteście na czymś innym skupieni. A to jest właśnie bardzo dobry moment, żeby otworzyć swoje serce. To jest dobry moment, żeby też nie tkwić właśnie, nie patrzeć na, na rzeczy, które robicie jednotorowo i iść, jak wiecie, jak dzik. Tylko właśnie też ta, ta, to widzenie obwodowe powinniśmy ćwiczyć, bo bardzo możliwe, że ktoś ciekawy jest tam w naszym otoczeniu i my po, my po prostu tej osoby nie zauważamy, bo jesteśmy za bardzo sfokusowani na jednym zadaniu, za bardzo skupiamy się na odhaczeniu tego, niż na właśnie rozglądaniu się za, e, za miłością po prostu, tak? Pojawia nam się siła, ona nam daje dużo pewności siebie i to jest też taki bardzo dobry okres dla Was, e, szczególnie, że no, siła pojawia Wam się też w okresie lwa, o okresie znaku ognistego, który jest bardzo gdzieś tam zbieżny z Waszym znakiem, więc tutaj Wy no, no kipiecie, tak? Z Was kipi ta pozytywna energia, ta energia przyciągania. Jesteście bardzo, bardzo silni, spra- sprawiacie wrażenie właśnie takich pewnych siebie, wiedzących czego chcecie, no i to też przyciąga ludzi, tak? Zdecydowanie bardziej niż bycie szarą myszką. Dodatkowo właśnie tutaj to Wasze serce jest otwarte, a przynajmniej powinno być otwarte na nowe uczucie. Królowa Kielichów nam to podkreśla, ona po prostu poddaje się miłości, niech się dzieje co chce, e, oddaje się właśnie wszechświatowi w jakiś sposób i temu, że no, ktoś idzie w Waszą drogę, e, wa- idzie w Waszą stronę, tak to chciałam powiedzieć. Ktoś w Waszym kierunku zwierza, zmierza, Wy musicie po prostu tylko otworzyć drzwi. Wy musicie po prostu otworzyć drzwi dla tej osoby. I to wygląda bardzo pięknie, z racji tego, że Wy też mm, nie macie ogromnego parcia na tą miłość, a to są właśnie takie momenty, kiedy ta miłość najczęściej przychodzi, bo jeżeli ktoś na siłę szuka, to, yy, no to może, oczywiście może kogoś znaleźć, tutaj to nie podlega wątpliwości, natomiast no to nie jest takie naturalne, nie? A jeżeli właśnie mówimy, dobra, niech się dzieje wola nieba, ja się będę rozglądać, bo nie będę pasywny, no bo to też nie chodzi o to, żebyście byli absolutnie pasywni i niech wszechświat ym, robi swoje, a ja po prostu idę w drugim kierunku i uciekam. No bo to nie, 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 absolutnie nie tędy droga. E, raczej droga jest właśnie w tym kierunku, że okej, rozglądam się, no i proszę wszechświat właśnie o przesłanie mi odpowiedniej osoby. E, poddaję się po prostu, poddaję się dobrej woli wszechświata. I to jest bardzo ładne, to jest bardzo piękne. Wy też Myślę, że współodczuwacie i macie naprawdę ogromną intuicję i jestem ciekawa, jak wygląda dalej Wasz kosmogram, no ale ta intuicja jest naprawdę na dobrym poziomie, szczególnie w tym miesiącu, że po prostu czujecie, że coś większego się zbliża, no tylko no, Waszym zadaniem jest to, aby się rozglądać, żeby nie patrzeć tylko i wyłącznie na jeden cel, na jeden najważniejszy w tym momencie może dla Was cel. Zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o rozkład dla osób już w związkach, więc sprawdźmy, co u baranów, które już są w relacjach, które już są w związkach. Sprawdźmy, jakie mamy karty dla Was, moi drodzy. Co ciekawego mogę Wam tutaj przekazać. Pojawia nam się czwórka pentakli. Mhm. Ok, znowu paź mieczy wyskakuje. Mhm. I szóstka kielichów. Wiecie co, ja tutaj widzę jakieś wyobrażenie, ja tutaj widzę też to, że Wy mm, właśnie skupiacie się na tym celu i to jest kolejny raz to samo, co pojawiło się nam w czytaniu dla singli, że macie jeden cel i w tej chwili mm, w Waszej relacji jesteście mocno oszczędni mm, pod względem i uczuć, ale też gdzieś tam inwestycji, staracie się Staracie się po prostu też oszczędzać, oszczędzać pieniądze. Może właśnie chcecie, nie wiem, zebrać pieniądze na wkład własny. Przecież wiadomo, no teraz te, te ceny mieszkań są kosmiczne, więc może po prostu gdzieś tam zbieracie pieniądze i staracie się nie iść w jakieś większe wydatki, staracie się naprawdę uciułać. Może jesteście po większej inwestycji właśnie i teraz tak żyjecie od, nie wiem, pierwszego do pierwszego, czy tam dziesiątego, dziesiątego, czy tam któregokolwiek dnia dostajecie wypłatę. Więc też ja tutaj czuję taką dużą oszczędność, nie tylko w uczuciach, w uczuciach myślę, że też w pewien sposób będziecie, będziecie nie jakoś turbo wylewni, e, tylko właśnie taką um, samozachowawczą oszczędność, nie? Żeby nic się nie wydarzyło, bo macie jakiś plan. Ten paź mieczy pokazuje, że Wy bardzo chcielibyście coś zrealizować, coś znaleźć, że tak powiem, dla siebie i nie wiem, czy to nie jest właśnie to szukanie miejsca, w którym możecie się zestarzeć, bo na samym końcu szóstka kielichów, to też będzie się dotyczyło części osób, jest e, pokazana w taki sposób, że właśnie no, jest to dorastanie, tak, jest to, jest ten proces no, starzenia się, tak, do, dojrzewania i tym podobnych. A wcześniej Hestia mówiła nam o ognisku domowym. Ja tu widzę i dziecko, i psa, i właśnie takie no, ciepłe rzeczy, które czyli może nie rzeczy, ale ciepłe zjawiska, które no, kojarzą się właśnie z takim budowaniem domu, więc Wy też macie coś, coś takiego z tyłu głowy, gdzie chcielibyście spędzić przyszłość ze swoim partnerem. Więc tutaj myślę, że też plany, decyzje i tym podobne będą się pojawiały, co robimy dalej, gdzie tworzymy nasze ognisko. Bo myślę, że to też jest ta, ta kwestia, gdzie i z kim tworzymy nasze ognisko domowe.
Tak to widzę, moi drodzy. Dajcie znać oczywiście, czy rezonuje. A teraz przejdziemy do rozkładu na pracę, karierę i finanse. Zobaczmy, cóż ciekawego tutaj mam dla Was, moje drogie baranki. Sprawdźmy, jakie mamy przesłania dla osób spod znaku barana, jeżeli chodzi o pracę, karierę i finanse. Sprawdźmy, co mamy pięknego dla Was. Pojawia nam się trójka mieczy. Mhm. E, wisielec. Mhm. I pojawia nam się siła. Ok, ja tutaj widzę problemy finansowe. Może nie to, że wiesz, wiecie, wielkie problemy, raczej takie, takie uczucie, że nie wiem, że może akurat w coś zainwestowaliście, tak jak wcześniej mówiłam. No i teraz no, wasz portfel nie jest najbogatszy i trochę Was to boli i straciliście taką dużą, nie wiem, poduszkę finansową, może niespodziewane wydatki się pojawiły, a może spodziewane właśnie, tylko no po prostu duże. No i to jest takie uczucie, że no miałem oszczędności i ich nie mam, nie? No niestety nie jest to najbardziej przyjemna sprawa, no bo każdy z nas chciałby, wolałby mieć poduszkę niż jej nie mieć. Natomiast no, też są sytuacje, w których no, wystukamy się ze wszystkiego z ostatniego grosza. No i teraz ta druga karta, która nam się pojawia, czyli wisielec, pokazuje nam też to, że no, warto spojrzeć, spojrzeć na tę sytuację z innej perspektywy, że okej, wystukaliśmy się z pieniędzy, ale dzięki temu, nie wiem, mamy nowe mieszkanie, wynajęliśmy coś nowego, kupiliśmy dom, yy, zrobiliśmy remont, zrobiliśmy coś tam, zainwestowaliśmy w coś, co będzie później dla nas rezonowało, później będzie dla nas pracowało. I to, że teraz no, może nie być zbyt różowo, może być no, dość krucho, jeżeli chodzi tutaj o nasze finanse, to nie oznacza, że to będzie trwało przez wieczność. To oznacza, że poprawiliśmy komfort swojego życia, zainwestowaliśmy w to, co chcieliśmy zainwestować i teraz po prostu no, musimy trochę za-, zacisnąć pasa, ale yy, no, wyjdziemy z tego silniejsi i o tym mówi nam ostatnia karta, właśnie ta nasza siła, która pokazuje nam, że no, mamy ogromną, no właśnie takie samozaparcie, taką siłę, taki potencjał. No i też idziemy w kierunku niezależności, idziemy w kierunku właśnie tego takiego poczucia no, komfortu i tego, że jesteśmy samowystarczalni. I to jest też szalenie ważne, więc absolutnie normalnym jest to, że no, czujemy, jakby nam się grunt spod nóg osuwał, ale naj-, najważniejszy jest ten finalny efekt, jak my będziemy się czuć w momencie, kiedy uda nam się zrealizować nasze cele, które sobie postawiliśmy. I właśnie przy tej sile to poczucie niezależności jest bardzo, bardzo silne. Takiej, no, no, poczucie tego, że robicie coś dla siebie, czy tam dla swoich, swojego partnera, czy dla swoich bliskich, ale wiecie, że... Mm, no i czujecie, że po prostu tak, tak powinno być, nie? Czujecie, że to jest ta dobra droga, którą, którą zmierzacie. Chociaż no, nie będzie Wam łatwo spojrzeć na, na, na to wszystko z tej drugiej perspektywy, bo po prostu będzie odczuwalny brak pieniędzy, tak? Brak środków, e, ale no to nie jest tak, że Wy absolutnie ze wszystkiego się wystukacie. Jesteście przedsiębiorczy, przynajmniej w to gorąco wierzę i myślę, że no to będzie chwilowy, chwilowa sytuacja, która Was wzmocni i też Wam pokaże, że no, takie sytuacje się po prostu zdarzają jesteśmy z siebie dumni, że, że podjęliśmy takie, a nie inne decyzje. A teraz zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ducha i emocje. Zobaczmy, cóż u moich baranków, nam się jedna karta odwróciła. Pojawia nam się wieża, no nic się nie dziwię, no bo te poprzednie karty też były takie, no chwiejne powiedzmy, no bo to chyba mogę tak nazwać, że były dość chwiejne, a wieża jest taką chwiejną kartą. Pojawia nam się As Pentakli. Mhm. I to też myślę, że będzie taka, taka, taki chwilowy moment wieży, tego, tego chaosu wewnętrznego, bo tak jak mówiłam wcześniej, to, że teraz mamy właśnie strach, chaos i tym podobne uczucia, to tutaj potem jest ten As Pentakli, gdzie czujemy, że zapuszczamy gdzieś korzenie, czujemy właśnie ten, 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 ten dom, tak, to uczucie właśnie komfortu i tego, że mamy swoje miejsce na mapie, mamy swoje miejsce na świecie. Nawet jeżeli to będzie, nie wiem, chwilowe miejsce, nawet jeżeli, nie wiem, pomieszkacie w danym miejscu tam kilka lat, to też czujecie połączenie swego rodzaju energetyczne. A potem wszystko zacznie się naprawdę ładnie, dynamicznie rozwijać, bo pojawi nam się ósemka różdżek i też bardzo dużo osób będzie Wam mówiło, przykładowo, nie wiem, jak kupicie dom, czy, czy zmienicie mieszkanie, czy, czy cokolwiek, to dużo osób będzie Wam też mówiło, że ale super, że, że to zrobiliście, to, był, to była naprawdę dobra decyzja i to też będzie Was bardzo utwierdzało, bo raczej nie będziecie słyszeli słów krytyki na temat swojego poczynania i to obojętne w, w jakiej dziedzinie, tylko raczej słowa pochwalne, mimo tego, że Wy się wewnętrznie czujecie nie do końca tak, jak powinniście się czuć, bo po prostu macie dużo wątpliwości, się stresujecie, ale całe otoczenie mówi, powtarza Wam wręcz, że zrobiliście dobrze, że tak powinno to wyglądać i daje Wam takie zewnętrzne potwierdzenie, że, że, tak, że, że podjęliście dobrą decyzję. A to też jest bardzo ważne, bo w momencie, kiedy my sami nie potrafimy stwierdzić, czy podjęliśmy dobrą decyzję, cały czas mamy jakieś wahania, cały czas się zastanawiamy, czy, czy tak to, to, co zrobiliśmy, to jest no, strzał w dziesiątkę, a całe otoczenie nam właśnie mówi i chwali, to my też gdzieś tam nabieramy tej pewności, że no dobra, no, no chyba, chyba jednak wyszło dobrze, chyba jednak mi się udało. Tego Wam życzę, żeby właśnie Wam się udało. Jeżeli jesteście właśnie na etapach przeprowadzek, remontów i tym podobnych sytuacji, to oczywiście współczuję, bo ja, bo, bo u mnie to też roszady, ale, ale też jestem z Was dumna, bo to są naprawdę trudne przedsięwzięcia. No i mam szczerą nadzieję, że będziecie z nich dumni. Będziecie i z nich, i z siebie przede wszystkim dumni. Tyle na dziś, dzięki bardzo. Dajcie znać, znać oczywiście, czy czytanie rezonuje. No i co? Widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia.